Trochę mieszkańców zaczęło przybywać od momentu, kiedy skończyliśmy szpital, ale nadal. No, tu już jest sierpień, przybyło z 10 osób, jest tragedia. To taki jeden pożar po prostu zniszczył mi wszystko. Całe plany na ten rok poszły, ale wybudowałem dom dziecka, więc chociaż widzę, że mam 0 dzieci pod opieką, ale liczę, że jak przyjdzie zima, to w razie W, gdyby znowu jakieś tam dzieci gdzieś biegały bez domu, to one trafią tutaj i dzięki temu przetrwają. Może to tak działa, zobaczymy. Jeśli chodzi o badania, jest coraz lepiej, 88%. Obstawiam, że do końca roku uda się już chociaż opracować te badania i zacząć budować te centra. Jest to bardzo ważne. Tu sobie powoli budują, bo wszystkie materiały są przywiezione, więc jakby powoli niech to robią. Natomiast z kasą jest cały czas tragedia. Trochę nie wiem, co robić, ale chyba nie ma innej opcji, jak po prostu jakoś wytrzymać, niech to miasto z powrotem ruszy. Wtedy zaczniemy sprzedawać, nie wiem, chociażby te deski, może sprzedawać trochę więcej tych płodów rolnych, a może zacząć sprzedawać jedzenie, bo zaczęło się tego trochę zbierać. Ale mówię, do tego wszystkiego potrzebuję centrów dystrybucyjnych. Tu ulepszam trochę drogi, dlatego że oni mają bardzo duży problem z dojechaniem w tamte rejony. To zajmuje im mnóstwo czasu i tak naprawdę wolałbym, żeby chociaż jeden pas był ulepszony, utwardzony. Ale też produkcja żwiru nie jest na tyle duża, żeby jak najszybciej to skończyć, więc trochę to trwa. Zwłaszcza ten odcinek, bo on tutaj to on przywozi po dosłownie jedną tonę. No ale jak skończy ten, to już te autobusy z pracownikami też będą trochę szybciej pracować. Produkcja desek nie jest za duża, ale coś tam działa, więc jest chyba okej. Grunt, że już nie musimy tego kupować, tylko mamy swoją własną produkcję. Najbardziej mnie bolą ci pracownicy, bo jednak ciągle musimy ich sprowadzać, żeby coś nam tu budowali, żeby w ogóle pracowali tutaj. A miałem plany takie, że tu wszystko fajnie ruszy i będziemy mogli zacząć z nich rezygnować. Puścimy już sobie linię miasta Astiego kamieniołom, natomiast tu będzie kursował jeden autobus i nie wiem trochę, czy to ma sens, bo tu nie ma żadnych pracowników. Tu chyba po prostu musimy zainwestować w jakieś budynki. Prowadźmy sobie trochę tę drogę. Tutaj też oni muszą mieć dojście do tego sklepu, prawda? Ja bym zrobił tutaj jakiś taki budyneczek. Niech to nawet będzie coś w tym stylu może. Coś takiego, od razu tu puścimy chodniczek, taki może nawet lepszy, tylko najpierw to sobie zaplanujmy jakoś. Niech on idzie pod jakimś tam kątem, aż tak nam nie zależy. I myślę, że tu fajnie byłoby jednak zrobić taką wiatę. Zawsze to trochę lepiej, żeby oni zamiast do każdego budynku podjeżdżali do takiej wiaty. Tu generalnie mamy taką wiatę i to się spisuje, tutaj też. Tych wiat muszę pobudować trochę więcej, ale dajmy sobie trochę czasu też, bo póki co po prostu dużo tych rzeczy zakolejkowanych. Też trochę te drogi chciałem poulepszać, ale mówię, problemy ze żwirem. No i nadchodzi tu już zima tak naprawdę, a ja ciągle czekam na badania. Okej, widzę, że mieliśmy jakiś pożar. Gdzie on był?
O, to jest taki budynek do wyburzenia. W sumie weźcie go, zacznijcie wyburzać. I tak nie mamy nic lepszego do roboty, a wy możecie sobie zacząć działać. Tylko robotnicy. Okej, dobra, robotnicy są już z mojego miasta, bo to jest najważniejsze, żeby powoli rezygnować, brać tych, co są w moim mieście. Chociaż jest ich mało, bo, no mówię, mieliśmy przestój praktycznie roczny z przybywaniem pracowników i w ogóle ludzi do tego miasta. No ale brak szpitala zrobił swoje. Tutaj już właściwie magazyn jest gotowy, więc musielibyśmy tylko, mówię, zacząć sprowadzać mięso. Okej, mamy jakieś dziecko pod opieką, które wygląda... Ten gościu ma 20 lat, co on tu robi? No dobra, siedź se tu, gościu, bądź bezpieczny. Bo niedługo będzie zima, możesz tu siedzieć, nie ma problemu. Ale trochę to dziwne. Tu już fragmencik zostanie ulepszony, tu już jest ulepszony. No bardzo mi zależy, żeby mieć te utwardzone drogi, bo to jest straszna taka... Nie rozumiem, czemu oni czasem jeżdżą taką drogą, skoro mogą jeździć właśnie tą utwardzoną zdecydowanie szybciej, ale czasem z jakiegoś powodu wybierają taką drogę. Wolałbym się ich pozbyć, niech oni jeżdżą ze swoją maksymalną prędkością. Tu się raczej żaden pracownik nie zbiera, ale mówię, no budujcie sobie, ulepszajcie tą drogę i później zobaczymy. Ulepszajcie sobie ten chodnik, tutaj będą potem budyneczki, może do tych budyneczków nawet kogoś kupimy, bo przyrost właśnie przez ten rok był bardzo mały, to może idealna okazja, żeby wykorzystać dolary. Dobra, 97%. Tutaj jeszcze postawiłem taki jeden budyneczek. Niech oni się spokojnie wprowadzą, kiedy będą mieli ochotę, tu nie ma z tym problemu, ale stwierdziłem, że trzeba trochę więcej tego miejsca zrobić, bo tu już praktycznie 39 na 50, 31 na 50, tu ich trochę zaczęło przybywać. Szpital jakoś tam działa, chociaż jest kiepsko trochę, tymi lekarzami zwłaszcza, trochę nie rozumiem czemu. Tu wcześniej mieszkało trochę więcej lepiej wykształconych, ale z jakiegoś powodu oni zniknęli. Być może przez to, że właśnie szpital też zniknął i oni się przenieśli może gdzieś tam w te okolice na przykład. Tu już wszędzie full, tu jest 21, 10 się wyprowadziło, ale oni się chyba wprowadzili po prostu tutaj. Więc okej, jakby te dwa budynki spoko. Sobie wyburzajcie. No i zostaje nam po prostu czekać. Budujcie sobie właśnie takie miejsca. Tutaj produkcja jakoś leci. Mówię, no to miasto niestety im będziemy musieli poczekać i to bardzo. W ogóle, że tutaj troszeczkę porobiliście. Okej, by mi to pasuje. Też fajnie byłoby to puścić, natomiast to trzeba puścić dopiero kiedy będą strażacy. A jak będą strażacy, to tak naprawdę całe miasto musi pójść w ruch. Jeszcze elektryczność będzie tu trzeba dociągnąć, ale to już na spokojnie. Tu stacja paliw, ona sobie na razie radzi, wystarcza. Mówię, dopóki nie ma elektryczności, to i tak nie ma sensu bezpośrednio tutaj dostarczać paliwa. No taka stacja, może ktoś tu przy okazji chciałby zatankować, niech ona sobie tam stoi. To jest darmowa stacja, nie ma problemu. Tutaj natomiast widzę, ładnie budują. Szkoda, że używają tych pracowników. Tu mogą sobie powoli po prostu budować tym koparką właściwie. No ale z jakiegoś powodu przywożą tych pracowników. Tu już mamy odbudowane, w ogóle przetransportowane. Właśnie, skoro już jakiś zapas jest, tak naprawdę tobą byśmy mogli zmienić miejsce pracy. Bo po co ty masz tam pracować? Okej, dobra, ale to najpierw ten węgiel odwieź i dopiero później przyjeżdżaj tutaj. Zawiózł, to oficjalnie możemy go przydzielić tutaj. Ta jedna wywrotka mniejsza na spokojnie sobie poradzi z dowożeniem, tym bardziej, że tu już jest nazbierane mnóstwo węgla.
Więc o to się nie musimy martwić. Tu już sobie tak naprawdę możemy odznaczyć. Niby temperatura jest jeszcze ok, ale trochę się boję. Chociaż nie, dobra, poczekajmy do października. O, tutaj na chwilę puszczą w ruch naszą ciepłownię, ale to nie szkodzi. Poczekajmy jeszcze do października, aż ta temperatura faktycznie spadnie. Też zaplanowałem coś takiego. Nie wiem po co, ale fajnie będzie mieć coś takiego w mieście chyba. Po czemu by nie? Oficjalnie badanie skończone. Może wybierzmy sobie jakieś następne. Okej, dobra, myślę, że to może być spoko. Później zrobimy sobie to, żeby zapobiegać pożarom. To by było całkiem spoko. Ale to wymaga trochę mniej roboty, więc zróbmy sobie to najpierw. No i oficjalnie. Od razu wydaje mi się tak, stawiamy średnie, nie ma na co czekać. Tak, żeby elektryczność oczywiście docierała. Może tak, jedno i tu na pewno byśmy postawili sobie, chociaż nie, na razie jedno. W przyszłości będzie na pewno tego więcej. Natomiast w tych rejonach, przy wysypisku oczywiście, może nie przy wysypisku, ale w tym miejscu postawimy sobie drugie. W tym miejscu właśnie stworzymy sobie takie centrum, które będzie odpowiedzialne za sprzedawanie wszystkiego z całej mapy w tym oto składzie celnym. Myślę, że to będzie spoko. Już nie będę gdzieś tam szukał, gdzie, co jest, kto sprzedaje. Tylko w tym jednym miejscu po prostu wszyscy będą odpowiedzialni za sprzedaż. Czy to nadmiaru desek, czy to nadmiaru paliwa może w przyszłości, cokolwiek. Będzie zdecydowanie łatwiej to poogarniać. Natomiast tak, tu jeszcze możemy zrobić coś w tym stylu, albo w tym stylu, o. Też tutaj od razu ulepszymy, żeby potem w przyszłości nie było problemów. No i to jest centrum, które musicie się zająć jak najszybciej. To będzie centrum odpowiedzialne za, myślę, to jedno miasto. Może wystarczy na pewno za jedzenie całe, za jakieś dostarczanie, przewożenie, bo na przykład tutaj też trzeba przewozić. Coś takiego. I myślę, że to wystarczy póki co. Tak szczerze, z tym też wystartujcie raczej szybciej niż później, bo po prostu tu może będzie sprawniej działało zarabianie w tym mieście. Póki co nie zarabiamy w tym mieście. Tu się jakieś deski produkują, więc nadmiary tego można by było sprzedawać. Tym bardziej, że oni stamtąd te deski przewożą tutaj. Tego biura budowy biorą bezpośrednio te deski. Natomiast no to po prostu musimy tu zostawić trochę, żeby tam sobie leżało. Na przykład powyżej 30% tych desek wszystko by szło na sprzedaż. Zawsze to jakaś kasa do przodu by była, no bo póki co jest tragedia. Teraz jeszcze ona bardziej spadnie, no bo to wszystko musimy wybudować. Chodzi zima, tu już w sumie te budynki zaczęliście budować, okej. Być może to będzie dobry pomysł. Ten budynek też już zaczniecie budować, super. I jak tu sobie wszystko radzi? Zużycie 24%. No te budynki się trochę zużywają, nie jest dobrze. Na pewno jakbyśmy chcieli coś konserwować, to nie w zimę, to obowiązkowo w lato. Tutaj moglibyśmy tak szczerze trochę zmniejszyć, bo tu już mi się tak aż tak nie spieszy. To są fajne rzeczy, ale niech oni je budują powolutku. Też trochę tutaj potrzebujemy dokształcenia studentów, ale czemu? No jakby oni tu są, to aż tylu ich jest, a tylko 3 studentów w auli? Coś jest chyba nie tak. Temperatura budynku jest zbyt niska. O, dobra, odwaliłem trochę. Myślałem, że do października może być, natomiast widzę, że to już musimy startować. Ale okej, dobrze, skapnąłem się dosyć szybko. Ta temperatura nie spadła jakoś bardzo, więc No, powinno wszystko być ok. Już chłopacy będą przychodzić i zaczną pracować. O właśnie. Tym się na razie wstrzymuję, bo naprawdę nie chciałbym marnować tutaj kasy na zasoby. Póki co tylko produkujemy żwir i to za pomocą pracowników z zagranicy i deski już za pomocą naszych własnych pracowników. To jest akurat spoko, ale no nadal to jest bardzo mało. Musimy się wstrzymywać. Budynki jakby puściłem, bo wiecie, pracowników potrzebuję, a oni muszą gdzieś mieszkać. Widzę, że to właściwie tak trochę niepotrzebnie działa. Oni tu wszyscy przychodzą, ale tu nie ma żadnych dzieci w środku. Tak naprawdę po co to jest? No ale okej, jak już wybudowane, to niech stoi. Widzę, tutaj już kończymy ulepszanie drogi, więc zaczniemy oficjalnie budować pierwsze takie średnie centrum dystrybucji. Mam nadzieję, że tutaj coś, sytuacja z pieniędzmi się poprawi. No głównie jak widzimy, tu mi ubywa za zagraniczną siłę roboczą. Gdyby z tego zrezygnować, to już ten minus będzie niewielki bardzo. No wiadomo, jak coś buduję i materiały stamtąd ściągamy, to jest dużo większy, ale grunt, żeby tych pracowników już stamtąd nie brać. A do tego pewnie byśmy potrzebowali, żeby w tym mieście było około 1000, chociaż oni no mają gdzie pracować. Bo i tutaj, i gdzieś tutaj inne budynki, straż pożarna, policja. No, tu się ktoś wprowadził, super, witamy. Właśnie najgorsze, że teraz mamy cały czas problem z tym żwirem. I to oczywiście moja wina, bo chciałem koniecznie tutaj ulepszyć drogę. Też widzę, że tutaj ten odcinek oni już skończą, więc przestaną zużywać na taką drogę jedną, chociaż tu chyba jeszcze tak. Tu muszą dokończyć, ale to już i tak będzie tego mniej trochę schodziło. I widzę, że kolejne darmowe wysypisko muszę tu postawić, no trudno. Mus to mus. Wy transportujcie. No niestety, to przetwarzanie też idzie tragicznie, bo po prostu w sumie nie wiem czemu. Ale widzę, że tak pracowników tu raczej nie brakuje. Co tu zajrzę, to jacyś pracownicy tutaj siedzą. Szczerze, wydaje mi się, że oni tego nie mogą wywieźć. Więc zróbmy tak, to jest numer 4, to już usuńmy, a tu po prostu składujmy złom. Teraz wy na spokojnie będziecie mogli sobie wywozić złom w to oto miejsce, bo tu jest dużo takich rzeczy, gdzie właśnie zalega tylko złom. Ja tylko tego nie rozumiem, dlaczego nikt od nich tego nie zabiera. O, może ty... Nie, ty przywozisz tutaj. I w ogóle zabierasz ze sobą 2,5, jaki to jest bezsens. Ale już niedługo tutaj zrobimy porządek i będzie wszystko jasne. Teraz jest bardzo duży bałagan, być może przez to tutaj coś nie działa tak jak powinno. No nie, no wy powinniście wywozić, no właśnie tutaj powinniście to wywozić. Nie rozumiem, dlaczego oni dalej przywożą to tutaj. O co tu chodzi? Tu nie mogą pracować, bo się zablokowali. Ale ja tu nie mam żadnego jakiegoś utrzymywania infrastruktury darmowego czy coś w tym stylu. No dosłownie nie mam, więc to jest jedyny budynek. Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, co się tu dzieje. To jest zajezdnia, to jest w ogóle biuro budowy, trzeba będzie to ogarnąć. To są centra dystrybucji. Tutaj też. Ale to jest może też ten moment, w którym by tutaj przydało się to odpalić. Natomiast to znowu będą wydatki. Ale oni sobie po prostu nie radzą z tymi odpadami. A jak zalegają odpady, to budynek przestaje pracować. Tu stoją właśnie tak... A nie, dobra, już nie stoją. Bo normalnie to tu stoją bezczynnie te różne śmieciarki. Tak naprawdę to tylko zalega. Tu teoretycznie No moglibyśmy zrobić takie utrzymywanie infrastruktury, które by było odpowiedzialne może bardziej za te rejony, coś w tym stylu, bo no jest kiepsko, strasznie kiepsko z tym wszystkim, ale w sumie tutaj tylko utwardzone. Tu nie potrzeba robić asfaltu. Tutaj widzę powoli sobie pracujecie, okej. Od biedy, darmowe utrzymywanie infrastruktury, no właśnie, zero. Nie mam czegoś takiego. No mówię, to i tak się przyda, bo tu w przyszłości będzie trochę większa produkcja, plus być może gdzieś tam odśnieżanie na tych rejonach też będzie okej. Oczywiście oni najpierw muszą pojechać zatankować. Tak, mi się wydaje, że dopóki on tego wszystkiego tutaj nie zostawi, to on nie czyta tego, że ma teraz te śmieci wyrzucać tutaj. I on tak biega w kółko, gdzieś tam zakręca i powoli jak tutaj się coś spali, to dorzuca. Ale to jest całkowicie bez sensu. No ale to wina gry, nie moja. Ale może faktycznie gdzieś tutaj dzięki temu oni zaczną trochę sprawniej działać. Jak to wygląda w ogóle sytuacja z naszym miastem? Naprawdę nic się tu nie dzieje. Powoli budujecie sobie budynki, super. Tu sobie powoli wyburzacie, super. Tu budujecie te centrum też na spokojnie. Wolałbym trochę szybciej, no ale trudno. To centrum za to działa zdecydowanie lepiej. Natomiast no ciągle brakuje żwiru, okej. Tutaj z tym żwirem powoli powinno się uspokajać, bo tu już właśnie cały fragment jest gotowy. No natomiast oni będą to brać powoli i zawozić tu, ale zanim oni tam pojadą, przyjadą, to się powinno normalnie produkować. To tu jeszcze 61 ton brakuje. Okej, widzę, że przywozicie takie mniejsze ilości, ale okej. No więc to zaraz skończą i będzie lepiej. Też mógłbym w teorii uruchomić to przerabianie, natomiast to jest gruz po wyburzaniu. Ja tak często nie wyburzam, to może sobie na razie leżeć. Od początku tylko 270 ton się uzbierało, więc na spokojnie. Ale widzę, z tymi pojazdami coś jest nie tak. Oni cały czas się jakby zacinają. Zamiast przyjechać się tu naprawić, gdzie mogą to robić, to oni i tak cały czas gdzieś tam jeżdżą i się psują. Tego totalnie nie rozumiem. Żeby nie było, sytuacja i tak się poprawiła, ale no są po prostu takie, w szczególności chyba te linie autobusowe, że oni tych pojazdów nie naprawiają z jakiegoś powodu. Chociaż nie, no to jest naprawione. To kto tych pojazdów nie naprawia? Czekajcie, autobus 47, 40. No ale ten ma na przykład 100% zużycia. A, okej, jeszcze nie minął rok od ostatniej naprawy. Dobra, rozumiem, o co chodzi. Czyli przez to, że oni wtedy nie mogli naprawić się na full, no to jakby naprawili się w tyle, ile mogli, no i wyjechali z powrotem w trasę. A przez to, że nie minął rok, to oni nie mogą wrócić, naprawić się bardziej. Bardzo duży problem, więc zupełnie szczerze, bo to mi tylko marnuje kasę. Sprzedaj pojazd, kupimy nowy. O, i mamy w ogóle nowe autobusy szybsze. Szczerze, zdecydowanie, pozmieniajcie mi to. Dobra, ty masz pracowników, to sobie to wystaw ich tam, gdzie trzeba. Po prostu wam też zabierzemy na szybsze autobusy. Zrobimy taki mały upgrade po prostu. Po mieście takie szybkie nie muszą jeździć, ale właśnie w tych centrach, biurach budowy i tak dalej, to powinny być szybsze. Zostawił ich, więc oficjalnie cyk i cyk. I tutaj Ciebie sprzedajemy, bo to też nie ma sensu i kupujemy... Jeden chciałem kupić, dobra, kupiły się dwa, trudno. Tym jednym może coś zrobimy w przyszłości, no nie wiem. Na razie to tak ogarnijmy. Fajnie w ogóle mieszkańców przybywa, odkąd przywróciliśmy szpital tak naprawdę, no. Tu widzę jakieś jedno dziecko pod opieką, spoko. Pewnie znowu dwudziestolatek, co? No oczywiście. Tutaj brakuje wam żwiru, no. Żwir jest niestety w tej chwili bardzo potrzebny, ale jednocześnie nie mamy jak go produkować w nieskończoność i bazujemy na tych pracownikach z zagranicy, no tragedia generalnie. Plus tutaj obywatele idą właśnie pracować w tych różnych budynkach, które mają się budować. Mógłbym to odznaczyć, ale okej, niech oni to robią. O, w ogóle wybudowali nam halę sportową, okej. Też widzę, że właśnie personelu tutaj nie ma, ale hala stoi. Jakby personel chciał, to mógłby tu pracować. Jakieś tam dojście jest. Nawet możemy zrobić coś w tym stylu, żeby jakieś połączenie tutaj istniało. W ogóle to chyba chwilowo za bardzo polegam tutaj na mojej fabryce żwiru, bo ona jest zrobiona w taki, a nie inny sposób i to niestety nie jest zbyt efektywne. Oni nie są w stanie tego nazbierać. Tak się zastanawiam, czy nie lepszą opcją będzie tu chwilowo. Żwir kupujcie sobie w ogóle stąd. Trochę nam faktycznie kasy na to pójdzie, ale przynajmniej te wszystkie budowy wokół tutaj ruszą. Bo oni nie mają zasięgu, żeby pracować tu w mieście, tylko na tym odcinku, więc spoko. A przynajmniej pokończymy sobie wszystko to, co jest tutaj w mieście do zrobienia. Tutaj żadnych dróg nie będę ulepszał, więc to chyba będzie spoko opcja chwilowo. O nie, mamy pożar, pokaż. Dojedziecie, prawda? Tak, już wyjechaliście w ogóle, super. Tak z ciekawości, ja bym wam chętnie kupił coś lepszego, ale tu lepszego nic nie ma. Wy macie najlepszy możliwy sprzęt. Ojeny, tylko zanim wy tam dojedziecie po tych drogach, nie róbcie mi tego, proszę, no nie. No niestety, jakby w takim tempie oni tutaj jadą i właśnie widzicie, mogą jechać drogą taką lepszą. Mogliby tędy po prostu pojechać, ale z jakiegoś powodu oni wolą jechać taką drogą, gdzie mają 12 na godzinę, bo jeszcze ona jest pokryta śniegiem. Totalnie tego nie rozumiem. Dlatego te drogi wszystkie trzeba poulepszać. No niestety, to jakoś nie działa. Nie wiem, czy ta sztuczna inteligencja po prostu ona nie czyta, że to jest szybsza droga. Mogliby nią pojechać, dotrzeć szybciej. Nawet jeśli ona jest ośnieżona, to i tak mogą po niej jechać szybciej. No nie wiem, jakoś tak strasznie to działa. Jedyny plus jest taki, że to nie był jakiś super ekstra ważny budynek, jakby trudno. Chwilowo wstrzymana produkcja desek, ale tych desek mamy tyle w zapasie, że też nie musimy się o to martwić. To no znowu koszta po prostu. I tak jak ten autobus, no widzicie, obok masz drogę, którą mógłbyś jechać szybciej. Nie, on wybierze taką. Tak w ogóle to nie wiem, czy nie tędy, czy tędy szybciej by przypadkiem nie dotarli. Ale to już mówię, to <laughs> nie na moją głowę. Okej, nie odznaczyłem, że... Ale peszek. No dobra, ale tak czy siak planowaliśmy dokupić trochę tych mieszkańców, więc jeden budynek po prostu z mieszkańcami został wybudowany, drugi będzie bez. Więc na spokojnie, okej. Nie ma co się denerwować. Oficjalnie 1000 mieszkańców przebite, mamy to. No dobra, spadło do 1000, ale dalej jest 1000.